Witam w kolejnym unboxingu. To już chyba czwarty w tym roku, także jak widać lecimy na bogato. No ale trzeba zbierać staw, bo Sylwester już niebawem. Także zaczynamy z pierwszą paczuszką. Tutaj zamówienie opiewa na kwotę e, łączną e, tysiąc złotych. Także jest troszeczkę ciekawych pozycji. Już zaraz się sami przekonacie, co tam zakupiłem. Jeszcze aktualnie ceny są w miarę, ale na tydzień zapewne większość sklepów powyłącza kody promocyjne, więc już nie będzie tak ciekawie z cenami. Dlatego śpieszcie się, póki jeszcze jest okazja zakupić coś taniej. A na pierwszy, pierwszy ogień, rzymskie ognie od Klaska. Są rzymskie ognie efektowe, ośmiostrzałowe, dwie sztuki, więc szesnaście strzałów, tak do zabawy. Myślę, że w zupełności wystarczy. Poza tym mam troszeczkę tych rzymskich ogni, więc będzie co robić w Sylwestra. Dużo kartoników. No i druga tutaj kosteczka Smile Day od Triplexa. Bardzo, bardzo fajna. E, mała kosteczka w kalibrze dwudziestu milimetrów, szesnastostrzałowa. Kto e, oglądał filmy, to na pewno wie, że wypada naprawdę przyzwoicie. Jest to chyba jedna z lepszych wyrzutni dwudziesto milimetrowych w tym roku. Do tego dorzuciłem petardy Turbo, Turbo Cracker, Crackers od Jorka. Mam tutaj dziesięć sztuk. Jak wypadają, nie mam pojęcia, zamówiłem po prostu do uzupełnienia zamówienia. Zobaczyłem, że też jest to nowość. Także to też wyjdzie na testach. Do tego zamówiłem trzeszczące e, petardki hukowe. E, już Wam pokazuję. E, H jeden Smart. trzydzieści sztuk. Takie maluszki z efektem cracklingu i hookiem. Tutaj dostałem gratisik od Pirozona. To jest kolejny raz zamówienie od Pirozona, zafarowniczka. Z wlepką. Ja jeszcze dorzuciłem single shoty w limitowanej edycji.
I to są single shoty od Klaska, jeśli się nie mylę. Tak, od Klaska. Fajnie wypadało na filmach, więc mówię, dorzucę. Do tego jeszcze coś do zabawy. Scream Boom Whistling, czyli sto strzał, sto, sto gwizdków do uzupełnienia, do pokazu można wrzucić, albo po prostu tak do zabawy przed północą. I tutaj taką mieszką, mniejszą kosteczkę gwizdków. I coś o bardzo dużym kalibrze, co robi w tym roku niemałą furorę. Wyrzutnia First Class dwudziestopięciostrzałowa od Mega Fireworks. No jest, jest to bestia. Kategoria, kategoria F trzy. Mamy tutaj dziewięćset siedemdziesiąt gramów neku. Także sporo. Jak widzieliście na filmach lub bądź też nie, no to musicie na pewno zobaczyć, bo fajnie wypada. A dlaczego zamówiłem First Classa zamiast wyrzutni od Iskry Kolos? A dlatego, że już mam zbyt dużo wyrzutni z efektem brokatu. Dlatego postanowiłem, że zamówię sobie coś dla odmiany. A ta wyrzutnia First Class troszeczkę lepiej, troszeczkę inaczej się prezentuje. Może nie lepiej, porównywalnie, ale nie ma aż tak dużo brokatu. Znaczy jest ten brokat, ale jest urozmaicony. Ok, to teraz bez cięcia druga paczuszka. Szybko. Tutaj już paczuszka jest z innego sklepu. Wcześniejsza była od Pirozona, a tutaj mamy paczuszkę od Piromana. Też mocno zapakowana. Okej. I pierwsza kosteczka to jest kosteczka Marines Boomline od Jorge. Kod produktu B L pięćset dwa, dwadzieścia pięć milimetrów, trzydzieści sześć strzałów. Bardzo fajna kosteczka w tym roku, dopieszczona przez Jorgę. Zresztą możecie zobaczyć filmy. Jak, jak w tej cenie naprawdę warto, warto sobie taką kosteczkę zakupić. Fajnie wypada. No i dorzuciłem jeszcze e, fajną wyrzutnię Alberta. Może być mniej znana pozycja, ale naprawdę e, mega kolorystyczna wyrzutnia. Jest to Neon Fader. Mamy tutaj sto strzałów w kalibrze dwudziestu pięciu, dwudziestu milimetrów. dwadzieścia milimetrów, sto strzałów. E, bardzo, bardzo mocno ubarwiona kosteczka. Dorzuciłem, żeby troszeczkę bardziej ten pokaz urozmaicić, bo jak mówię, mam troszeczkę tego brokatu sporo, a tutaj mamy fajne neony i te flary tak ładnie to się prezentuje podczas wystrzałów. No i z tej, z tych dwóch kartonów to wszystko. Mm. Zbiorczo, nie wiem, nie ma sensu tego pokazywać, myślę, mu musiałbym teraz tutaj porządek zrobić. Trochę tych, tego jest. No i to by było na ten unboxing wszystko, ale jeszcze wrzucę e, następny, myślę, że za parę dni. Także e, trzymajcie się i do usłyszenia. Do następnego, cześć.